Witam serdecznie. Zapraszam na bardzo pyszną sałatkę, zieloną sałatkę bogatą w składniki odżywcze. Warzywa gotuję dość krótko, pięć do dziesięciu minut. Dodaję jeszcze oprócz soli trochę cukru, żeby szybko nie ciemniały. Najdłużej gotuje się fasolka około piętnastu minut, ale to też zależy od fasolki i trudno uzyskać taki bardzo ładny zielony kolor. Dobrze mieszam składniki sosu, sok z cytryny, majonez, musztardę, troszeczkę chrzanu, sól, pieprz, trochę cukru lub miodu. Majonez można zastąpić oczywiście bardzo dobrym olejem z pierwszego tłoczenia, na przykład lnianym. Do warzyw dodaję jeszcze trochę posiekanej natki z pietruszki, sos majonezowy i wszystko mieszam delikatnie, żeby nie uszkodzić bardzo ładnych warzyw. Sałatka smakuje fantastycznie, bardzo polecam. Subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne przepisy.